Konferencja o ekspansji zagranicznej Global Check-in jest częścią projektu Krajowej Izby Gospodarczej i partnera strategicznego Amazon, który uruchomiliśmy ponad rok temu.
Dzisiaj po raz pierwszy mówimy o danych eksportowych polskich małych i średnich przedsiębiorców na Amazon za rok 2023 i z dumą możemy powiedzieć, że aż 90% polskich przedsiębiorców eksportowało poprzez Amazon w ubiegłym roku. Przedsiębiorcy nadal potrzebują wsparcia, nadal potrzebują pomocy w uzyskaniu wiedzy na temat pierwszych kroków eksportu, stąd właśnie platforma crossborder.pl, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Od tamtego czasu odwiedziło platformę 35 tysięcy użytkowników oraz przeszkoliliśmy ponad 200 firm w wielu regionach w Polsce.
To są bardzo ważne porozumienia. Pierwsze z Ministerstwem Technologii dotyczy współpracy Krajowej Izby Gospodarczej i Ministerstwa w promocji zagranicznej polskich firm.
Chcemy poprawić naszą współpracę, żeby była jeszcze bliższa, tak ażeby tworzyć lepsze prawo, lepszą legislację, bardziej przyjazne warunki do rozwoju polskich małych, średnich firm, które zrzeszają takie izby jak Krajowa Izba Gospodarcza.
Drugie porozumienie z Urzędem Patentowym Rzeczpospolitej Polskiej ma na celu szerzenie wiedzy wśród przedsiębiorców na temat niezbędności ochrony wartości intelektualnej.
Jak dobierają klienci produkty? Przede wszystkim kierują się znakiem towarowym. To jest kluczowa kwestia, żeby zanim wejdą na ten rynek e-commerce, zarejestrowali swój znak towarowy albo inne przedmioty własności intelektualnej, takie na przykład jak wzór przemysłowy.
Bardzo się cieszę, że takie konferencje się odbywają, ponieważ jak my zaczynaliśmy cross-border, nic takiego w przestrzeni e-commerce'owej, networkingowej nie istniało. Mieliśmy bardzo duży problem, żeby pozyskać informacje, jak wyjść na rynki zagraniczne.
Myślę, że wszelkie sposoby dowiadywania się edukacji, co Global Check-in robi, są ważne, dlatego że wsparcie instytucji jest szalenie istotne, a nie zawsze te informacje po prostu są łatwe do znalezienia. Też posłuchać oczywiście doświadczeń innych ludzi z branży.
Bardzo ważne jest przygotowanie się do tej ekspansji. I właśnie taki portal jak wasz, czy konferencje, które organizujecie, sprawiają, że nagle uczestnicy właśnie MŚP, czy też większe firmy zauważają, jak to zrobić dobrze, tak? Żeby nie przepalić budżetu, żeby wyjść z sukcesem na te rynki zagraniczne. Trzymam kciuki za kolejne edycje i za rozwój portalu, bo jest to taki pierwszy portal internetowy na rynku, który dowozi taką rzetelną wiedzę.